Jak już wiemy <clears throat> z komunikatu dzisiejszego, na przedpolu Warszawy odbyły się silniejsze i drobniejsze utarczki. Natarcie nieprzyjacielskie szło głównie na kierunek Woli. Tam mamy do zanotowania kilka dość poważnych sukcesów, jeżeli chodzi o stosunek sił. Tak więc na natarcie niemieckie, przygotowywane na wozach transportowych, uderzył nasz patrol złożony z 12 ludzi. W wozach transportowych było ponad 70 żołnierzy piechoty niemieckiej. Wszyscy oni zostali przez nasz patrol rozbici ogniem, przy czym 8 samochodów transportowych zostało zdobytych, jeden czołg został spalony i zdobyta została jedna armatka przeciwpancerna. Przeciwnik poniósł bardzo duże straty w zabitych i rannych, jak również i w jeńcach.